Well, let me tell you about some chicks that I know.
Cześć, witajcie, z tej strony Ilusion, a to kolejny odcinek Speedruna i ponownie zachęcam was do dodawania odpowiedzi wideo. Tylko przypominam, że nie można używać przy tej mapie żadnych cheatów, bindowania klawiszy, sprintu itd., itd. No i zachęcam was też do zostawienia lajka pod tym filmem, jeżeli ta seria wam się podoba, oraz wyrażenie swojej opinii w komentarzach, co mogę poprawić, co dodać itd. Nie musicie dodawać timera, ja mogę wam zmierzyć czas, więc jeżeli nie umiecie dodać timera lub używacie Camtasii, możecie po prostu przesłać film i dodać odpowiedź wideo. Więc to tyle, dzięki, cześć i na razie.